Anon. Level 15. Idziesz na obóz. Normalnie byś się cieszył, gdyby nie to, że jest zima i rok 1940. Brak profitu. Miej na imię Nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. Profit. Ostatnio mamę podłączała mokrymi rękami pralkę do prądu i kopnął ją prąd. Całe zajście zaobserwowałem. Od razu dzwonię po ziomka, prąd dostał srogi wpierdol. Nikt nie będzie kopał mojej matki. Kłócisz się z matką, ona nazywa cię skurwysynem. Wyjeb jej, bo nikt nie będzie wyzywał twojej matki od kurew. Wyjeb sobie, bo nikt nie będzie bił twojej matki. Dostań w mordę od matki, bo nikt nie będzie bił jej syna. Matka uderza sama siebie, bo nikt nie będzie bił jej syna. Wyjeb jej, bo nikt nie będzie bił twojej matki.